Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Jest on kontynuacją poprzedniego na temat, jak sprawnie zarządzać budżetami. Natomiast, co istotne i gdzie zaczyna się zabawa, jeżeli mogę to tak nazwać, to w momencie, gdy zaczynamy realizować dany budżet, w jaki sposób monitorować budżet, w jaki sposób może pomóc nam w tym narzędzie obiegu dokumentów, w jaki sposób możemy dzięki takim narzędziom jak Enovatio Workflow i temu, że w jednym systemie mamy zarówno budżetowanie, zamówienia zakupu, system obiegu dokumentów, w tym obiegu faktur kosztowych, możemy w czasie rzeczywistym monitorować nasze koszty, monitorować nasze przychody i podejmować trafne decyzje. Nasz budżet z poprzedniego odcinka na poziomie planu 264 tysiące, na poziomie prognozy, a tutaj widzę, że jeszcze nie rozpisałem całości, więc to zrobię. Będzie nie, czyli też rozpisałem 264 tysiące w podziale na miesiące, zapisuję. No i teraz co może się wydarzyć? W jaki sposób mogę w czasie rzeczywistym monitorować te koszty? Po pierwsze, koszty mogę monitorować i weryfikować względem budżetu już na poziomie zamówień, czyli zaplanowałem na przykład na poziomie budżetu te 200 tysięcy z kawałkiem, ale zaczynam planować wydatkowanie tych. I co ja robię? Wprowadzam zamówienie, bo wiadomo, jeżeli mam coś kupić, fajnie byłoby, gdybym zanim powstanie mi faktura kosztowa, abym zaplanował takie zamówienia. Po pierwsze, mówię, do której spółki zamawiam. Oczywiście to wszystko zależy od procesu, w jaki sposób u Państwa działają zamówienia, to mogę już na tym etapie wybierać kontrahenta, od którego będę kupował, albo mogę powiedzieć, że będzie to inny kontrahent wskazany na etapie procesu wyboru tego kontrahenta, no bo tutaj też wchodzi prawo, na przykład prawo zamówień publicznych, wchodzą większe kontrakty, mogę zwrócić się do kilku kontrahentów o złożenie oferty i dopiero wybierać. Natomiast pierwsze co robię, to mówię, co ja będę zamawiał. I powiedzmy, że ja będę dzisiaj zamawiał, zobaczmy sobie, co tutaj mogę sobie zamówić. Albo niech będzie ten czynsz w ilości 1, w cenie jednostkowej 2000. Ja w tym momencie definiuję, abym mógł w czasie rzeczywistym monitorować koszty, że będę brał albo będę wykorzystywał budżet firmy, będę brał pozycję administracji i tutaj koszty biurowe i pierwszy okres, do którego przypinam, to jest styczeń 25.
I składam w tym momencie zamówienie. Oczywiście czynsz, nie wiem, czy to jest dobry przykład. Dlaczego? Bo przeważnie przy czynszu podpisujemy umowę, jest to opłata stała, ale oczywiście też bardzo wiele firm, z którymi współpracujemy, taki czynsz wprowadza jako zamówienie cykliczne i powtarzane przez 12 miesięcy. Jeżeli czynsz zgadza się z naszą umową, a zamówienie jest taką umową, dzięki temu mamy pełną kontrolę. Dodaję. I co tutaj się wydarzyło? Mamy zamówienie na poziomie do 3A agencja, ono jest w statusie nowe. Ja wiem, że zdefiniowałem w systemie w taki sposób, że dopóki zamówienie nie osiągnie statusu w trakcie, czyli na przykład nie przejdzie pierwszego etapu akceptacji, to zamówienie nie zdejmuje nam kwoty z budżetu. To, co Państwo widzicie, koszty biurowe ciągle mam 0. Na poziomie stycznia 25 koszty biurowe ciągle mam 0. Natomiast w momencie, gdy to zamówienie osiągnie etap w trakcie, i oczywiście mogę też zdefiniować, że to nie będzie w trakcie, tylko dopiero jak będzie zaakceptowane albo przetworzone, albo te statusy są tutaj w pełni konfigurowalne, to w tym momencie nastąpi odliczenie tej kwoty 2000 zł z tej pozycji budżetowej. Zobaczmy, co się wydarzyło w czasie rzeczywistym. Dokładnie koszty biurowe na poziomie administracji. Mieliśmy 3000 zł w styczniu i już w tym momencie na poziomie zamówienia mamy 2000, czyli mamy tą kwotę, którą przypisaliśmy na poziomie zamówienia. Mamy teraz kolejny etap. Mamy zamówienia z różnych działów, natomiast po zamówieniach i po wysłaniu takiego zamówienia do dostawcy przychodzą nam faktury. I na poziomie faktur także monitorujemy. Po pierwsze monitorujemy, czy faktura zgadza się z zamówieniem i czy faktura mieści nam się dalej w pozycji budżetowej. Doszliśmy do etapu, że przyszła nam faktura. Faktura do spółki Enovatio z 3A Agencja na 1000 zł. Co ja robię? Rozpisuję i przypisuję koszt. Po pierwsze przypisuję całe 1000 zł do budżetu firmy, do pozycji to była administracja. W ramach administracji mamy koszty biurowe i umieszczam to w okresie styczeń 25. Tutaj także mam zdefiniowane, że jeżeli dokument faktury kosztowej nie osiągnie statusu W trakcie nie przypisuj tego kosztu do budżetu. Dla potwierdzenia zobaczmy, jak wygląda nasz budżet. Koszty biurowe, mamy tutaj 1230 zł, ale to jest przypisane z innej faktury. Wchodzę w ten dokument, tu widzimy, że mamy status nowy i co ja robię? Zmieniam status tego dokumentu. Oczywiście mógłby standardowo, jak wdrażamy takie rozwiązanie, to tutaj jest proces akceptacji. To system prowadzi użytkownika za rękę, przesyła od jednej osoby do drugiej i następuje akceptacja. Zatwierdzam. I co się wydarzyło? Ten 1000 zł wszedł nam do budżetu mojej firmy. I to, co Państwo widzicie, wcześniej mieliśmy 1230 zł, teraz już na poziomie faktur mamy 2230 w globalu i 2230 w miesiącu styczniu. W tym momencie już Państwo nie usłyszycie pytania, a dlaczego koszty przekroczyły budżet? Nie usłyszycie pytania, czy odchylenie jest tymczasowe, czy wymaga mojej interwencji. Bo już na etapie procesu akceptacji czy zamówienia, czy faktury, ja w pełni kontroluję w czasie rzeczywistym, czy ja w danej pozycji budżetowej mieszczę się w niej, czy już ją przekroczyłem. Jeżeli ją przekroczyłem, system zareaguje i poprowadzi nas za rękę zgodnie ze zdefiniowanym procesem. Albo będzie ten proces wymagał dodatkowej akceptacji, albo powie, nie masz prawa tu więcej zamawiać towarów lub usług w tej kategorii, bo już wykorzystałeś budżet. To zależy od Państwa. To też patrząc też kilka kroków wstecz albo kilka kroków do przodu. Mieliśmy zaplanowane na pozycji kosztów biurowych 3000 zł. Widzimy, że te 3000 zł w ujęciu miesięcznym nam nie wystarcza. Wówczas w przyszłym roku, dzięki temu, że mamy dane rzeczywiste, mamy dane z systemu obiegu dokumentów, my jesteśmy w stanie zmodyfikować budżet na przyszły rok zgodnie z stanem faktycznym, z rzeczywistością, która nas, nie chcę powiedzieć, dopadła, jeżeli koszty zostały zwiększone. Natomiast my mamy pełną wiedzę, historię i dzięki temu możemy podejmować trafniejsze decyzje. Oczywiście Państwo powiecie, a my w Excelu prowadzimy nasze budżety podobnie. Natomiast na koniec takiego procesu budżetowania następuje analiza. Jeżeli macie Państwo jeden plik Excelowy, oczywiście da się to poanalizować. Natomiast w jaki sposób następuje wypełnianie danych z systemu czy finansowo-księgowego, czy obiegu dokumentów, to zapewne jest wypełnianie ręczne. Oczywiście możemy mieć pewne formuły, zaciąganie danych, tego typu rzeczy, natomiast no tutaj jest po prostu prościej, łatwiej, jest pełna automatyzacja i też zawsze kontrola. Jeżeli cokolwiek nam się zmieni na jakimś dokumencie, zmieni się nam W jakimkolwiek etapie procesu akceptacji, to system będzie to wiedział. To system jest tak skonstruowany, że będzie to monitorował dla Państwa. Patrząc długofalowo, są to niesamowite oszczędności czasu w monitorowaniu budżetów. No i na przyszłość budowanie bazy wiedzy takich budżetów i dużo trafniejsze budżetowanie w przyszłość. Czy to na poziomie budżetów firmowych, czy to na poziomie budżetów projektowych. To jak gdyby już czy jeden schemat, czy drugi, czy jeden typ budżetów, czy drugi typ budżetów, on podlega tym samym zasadom i takiemu samemu procesowi nauki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Kolejny odcinek, już tutaj zapowiadam, będziemy starali się nagrać z raportowania i z tego, jakie dane możemy wyciągać z takich budżetów w czasie rzeczywistym, jak Państwo mogą analizować te dane. Zapraszam do oglądania. Jeżeli pojawiły się Państwu w trakcie oglądania jakiekolwiek pytania, proszę zadawajcie te pytania w komentarzach. Będziemy się starali jak najszybciej na nie odpowiedzieć. Jeżeli chcieliby Państwo przetestować rozwiązanie lub skorzystać z darmowej konsultacji, na której byśmy opowiedzieli bardziej szczegółowo o systemie, proszę wypełnić formularz na naszej stronie www. Konsultant od nas umówi Państwa ze specjalistą i myślę, że będziemy w stanie pokazać dużo więcej. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.